Witam. Dziś ktoś mnie prosił w komentarzach, żeby nagrać jeszcze filmik, jak podłączyć ten sterownik Webera do instalacji solarnej. Także właśnie zamierzam nagrać ten film. Zobaczymy, co w instrukcji pisze na temat podłączenia, bo też właśnie dopiero ją znalazłem i wyjąłem. Także zobaczymy. W instrukcji mamy to w ten sposób opisane. I tak jak ja to mam zrobione, zaraz zobaczę, co tutaj w ogóle jest. Rozpalanie grzałka. Czyli tak, zaczekajcie, założę sobie drugie okulary. To są małe literki, żeby coś można było przeczytać więcej. Czyli mamy tak. Pierwsze mam niewykorzystane wejście. Tutaj jest takie wejście, do którego można sobie podłączyć na przykład, żeby kocioł nam się załączył gazowy albo jakiś tam inny. Jeśli tutaj woda nam w zbiorniku trochę spadnie. Czujnik dodatkowy, zasilanie, czujnik dodatkowy, czujnik dodatkowy, pompa. Pompę tutaj podłączamy. Pompę podłączamy tutaj. Pompa cyrkulacyjna tutaj nie podłączamy, a pompę podłączamy tutaj. Dobra. Już mniej więcej coś widzę z tego. O, tutaj jeszcze możemy podłączyć sobie jako coś takiego. Czujnik zasobnika, czujnik kolektora. Tutaj podłączamy sobie czujniki. Tutaj podłączamy sobie pompę. Dobra, ja to rozbiorę, żebyście zobaczyli, jak to jest podłączone. Wszystko na żywym organizmie, a nie to na kreseczkach z instrukcji. Ok. O, widzicie, jak mam to podłączone. Ten czujnik pierwszy czujnik, on idzie na kolektory słoneczne. On idzie tutaj kabelkiem i wychodzi na górę na dach. Czyli on odpowiada nam, już Wam pokażę palcem, za którą temperaturę. On nam odpowiada za tą temperaturę, jaka się znajduje na panelach solarnych. Drugi czujnik mam podpięty, gdzie on tam idzie? Kurczę, ciemno tutaj jest, ale już Wam pokazuję. Drugi czujnik to jest górna płytka, bo tam jeszcze jest dolna płytka. Drugi czujnik mam podłączony Na te dwa zaciski i on odpowiada nam za tą temperaturę. 44 stopnie, tyle ile jest na wężownicy na dole. Trzeci czujnik dodatkowy mam podłączony i on odpowiada nam za tą temperaturę. Czyli zobaczcie, na górze mamy tam 55, tam prawie 60, na dole na wężownicy i wiadomo, że tutaj na dole jest zimniejsza woda, bo z sieci woda zimna wchodzi tutaj, a ciepła woda unosi się do góry. Czyli na górze mamy 55 stopni według tego czujnika, a na dole, na samym dole mamy 44 stopnie przy wężownicy. Także jeżeli tutaj będziemy mieli różnicę między górną temperaturą, ta będzie wyższa o kilka stopni niż ta temperatura, to załączy nam się wtedy pompka. Ta właśnie pompka, która przepompuje nam wodę z solarów nagrzaną tutaj na dół do zasobnika i ta woda sobie pójdzie do góry. Dobra, teraz jak tutaj to rozebrać, żeby Wam pokazać, jak ja tam mam pompę podłączoną. Nie wiem jak, ale nie pamiętam po prostu. Jakoś to tutaj się to wyciągało. Aha, dobra, tutaj mamy dwie śrubki. Czyli jedna jest w tym miejscu, trochę ciemno jest, no ale uwierzcie mi, że tutaj jest ta śrubka. O, może mi wyleci. O, dobra, to jest tak. Jedna śrubka, ona taka dłuższa jest. Inna niż ta z góry. I tutaj mamy drugą śrubkę. O, teraz możemy się dostać tutaj. Tutaj już uważajcie, bo tutaj już jest 230 V. Także niebezpieczne napięcie dla życia i zdrowia. Trzeba zachować szczególną ostrożność przy podłączaniu. Najlepiej wyciągnąć. Gdzie ja to mam podłączone? Tutaj mam podłączone. O, to jest to. Tutaj jest 230. Czyli tak, z gniazdka sobie idzie tu i to idzie sobie... O, na sterownik, ale już nie pamiętam, co ten sterownik... A, dobra, bo to jest sterownik do czego innego, ale ja po prostu mam go zasilonego też stąd, żeby nie ciągnąć już tutaj, nie mam wtyczek. Czyli stąd z wtyczki idzie zasilanie. Zobaczcie, gdzie jest wpięte. Tutaj. Na te trzy. Uziemienie, faza i tak jak tutaj jest napisane, zobaczcie. Uziemienie pierwsze.
Uziemienie pierwsze, pierwszy zacisk po prawej stronie mamy tak, niebieski przewód, czyli N, tutaj mamy fazę, zasilanie oczywiście z tego fazę i tutaj mamy żółto-zielony przewód ochronny. I teraz tutaj jest następny zacisk, jest pusty i trzy następne to jest pompa. I pompa jest wpięta w ten sposób. Pierwszy zacisk ten jest pusty, później tutaj mamy żółto-zielony do pompy, niebieski i faza. To wszystko tutaj jest na pewno opisane. Zaraz latarką może przyświecę to. Tam na płytce wszystko też piszę. Ale tutaj, no nie widać, ale tutaj piszę na tym. Jest taka biała karteczka. O, L, N i masa, żółto-zielony. O, tak jest podpięte. Dalej tam już nic nie mam. Do sterowania innego kotła nic nie mam wpięte, bo to już niczym mi nie steruje. Po prostu jest słoneczko, grzeje, nie ma słoneczka, nie grzeje. Jak w ogóle nie nagrzeje, to załączam sobie sam ręcznie tutaj kospela w lecie, a w zimie oczywiście palę sobie w kotle drewnem. Także podłączenie jest proste. Już teraz będziecie chyba wszystko wiedzieć, jak to sobie podłączyć. Oczywiście tego górnego czujnika nie musicie podłączać, bo w komplecie jest tylko jeden jest czujnik, który należy wpiąć tutaj pod ten zacisk, żeby odpowiadał za tą temperaturę dolną. A tutaj wtedy Wam się nic nie wyświetla. Czyli albo za górną, nie, albo tak, albo za górną. No, bo tutaj jest czujnik zasobnika. O, tutaj podłączamy ten czujnik. I to nam tutaj wyświetla tą temperaturę, a czujnik dodatkowy to jak jeśli chcecie, jak miałem taki drugi czujnik, to sobie podłączyłem i mam teraz jeszcze tutaj temperaturę. Także chyba komary latają, nie wiem, czy u Was też tak latają komary. Normalnie jakaś masakra z tymi komarami w tym roku jest tutaj u mnie na Pomorzu. No dobra, to tyle w dzisiejszym odcinku. Myślę, że wszystko wyjaśniłem. Jak jeszcze jakieś pytania będą, to śmiało piszcie, postaram się odpowiedzieć. Także miłej życzę niedzieli. Dzisiaj mój Dzień Matki, przypominam, dla tych, którzy nie pamiętają, dzwońcie do mamuś swoich i składajcie życzenia, żeby mamy wiedziały, że pamiętacie o nich. Także to tyle. Pozdrawiam i do zobaczenia w następnym filmie.